Siemanko ludziska, ja jestem Rulalos i dzisiaj ruszamy na tor braci Rodriguez w Meksyku.
You've just put in the fastest lap. Good job. We've fallen to P five, P five on the grid. We're holding on to P seven at the moment.
Great session for the team. They've really been pushing hard to make this happen.
Witam Państwa bardzo serdecznie, jesteśmy w Ameryce Środkowej, Meksyk, miejsce, gdzie Formuła jeden gości no sezon dwa tysiące piętnaście po raz kolejny po kilkunasto, kilku nawet dziesięcioletniej przerwie.
One man on a roll at the moment is Nico Rosberg. He could pretty much cruise to pole position yesterday, such was his performance at Vantage.
No i moi drodzy, jest to tor bardzo szybki, tak naprawdę drugi po Monzy najszybszy w kalendarzu.
Barring any mechanical problems, he's in a really strong position now for the race. It really was a great performance from him yesterday, and I think he'll be feeling very confident that he can push on and win today's race.
Prędkości na prostej w realnym świecie to jest trzysta sześćdziesiąt kilometrów na godzinę na końcu tej prostej, na której teraz aktualnie znajdują się dwadzieścia dwa bolidy Formuły jeden.
Unless he has car trouble or a bit of bad luck, he should be untouchable.
A więc to jest tor naprawdę szybki, trudny tor, bo są bardzo szybkie zakręty, gdzie trudno się zmieścić.
Daniil Kvyat will hope that the D R S problems that he suffered earlier in the weekend are now behind him.
Jest tutaj najwięcej kar w ligach, tutaj jest masakra, bo jest dużo dyskwalifikacji niestety za to.
Otherwise, it could be a very long Grand Prix for him today.
Romain Grosjean był dziewiąty, pan Pastor Maldonado był dziesiąty, Will Stevens ósmy, więc fantastycznie pojechał Will Stevens. A pole position zdobył Nico Rosberg, Hamilton nieco z tyłu tym razem w kwalifikacjach. Bardzo dobre, dobrze nam poszło, także super, na pewno lepiej niż w Austin. No i uwaga, trzy razy opcjonalno, to będzie szał. No chyba to może być hard, wiecie co, no tak nie może przecież być. To jest jakiś błąd. No przecież muszę użyć opon twardych. Okej, zobaczymy.
Your objective today is to get into the top five.
Dziwne. I ruszyliśmy, ależ tam z tyłu ruszył Maldonado niesamowicie szybko. Oczywiście wiadomo, że stawka szybciej ode mnie wyruszyła i teraz jest długi dystans do pierwszego zakrętu, a więc może być ciężko. Już tam Sainz próbuje, już, słuchajcie, tam będzie Ricciardo, tak. Ależ Ricciardo tutaj pocisnął. Tu musiałem troszkę asekuracyjnie. Jest dziesiąte miejsce, nie jest tak źle jak myślałem, że będzie. Okej. I tam jeszcze się przesuwa Pastor. Wenezuelczyk, w sumie nie ma daleko do domu. Wow, tutaj bardzo ambitnie pojechałem. Po zewnętrzny próbujemy teraz wyprzedzić. Ricciardo jest, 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 udało się. Gratulacje, blokuje z przodu stawkę Kimi Raikkonen, Vettel i Hamilton. Nieprawdopodobne, co tu się dzieje, już dwójka odjechała z przodu. Coś niesamowitego. Kto to tam z przodu odjechał? Czy to jest Bottas i... i Rosberg? Na pewno Rosberg odjechał, ale ktoś jeszcze. Tu są te miejsca właśnie, o których mówiłem na początku filmu, gdzie bardzo łatwo można ściąć zakręt i tutaj się zyskuje po prostu już dziesiąte części sekundy. To tak naprawdę już asfaltowy. Próbował Daniel, ale mu się nie udało. No i teraz wyjazd na tą najdłuższą prostą na torze, która jest naprawdę piekielnie długa. Spłów, wyjazd z połówki Peraltady, bo tu kiedyś była Peraltada, taki słynny łuk, który został przebudowany po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. No tutaj pojechałem bardzo, bardzo blisko krawędzi w tych eskach i próbujemy Grosjeana wyprzedzać. I wypchnięty Grosjean, brawo, ósme miejsce Willa Stevensa. Zobaczymy na jak długo.
You're into P eight. You've taken P eight.
Opony już są zużyte. Coś niesamowitego. No tu trzeba będzie zmienić strategię, bo nie może być taka, jaka była na początku.
Race officials have enabled D R S.
Opon jest mało. Bardzo mało.
D R S.
Słuchajcie, pojawiły się ostatnio bardzo dla nas dobre wiadomości dla Polaków, że nie... wraca Robert Kubica na tor. I to jest y, informacja tak naprawdę ostatniego tygodnia w polskich mediach sportów motorowych. Okazuje się, że nie wraca on na zawsze, bo na razie zaliczy jednorazowy występ na torze w Mugello w dwunastogodzinnym wyścigu y, w dniach osiemnastego dziewiętnastego marca, więc wtedy, kiedy jest Grand Prix Australii. Także no ciekawie, będzie jechał za kierownicą Mercedesa y, S L S G T trzy chyba, coś takiego.
Także naprawdę może być ciekawie. Będzie on dzielił swój samochód z Martinem Prokopem, którego zna przecież. Myślę, że nie tylko sam Kubica, z rajdów, tak? Z Mistrzostw Świata Samochodów Turystycznych, który również ściga się prywatnie. Także to może być też ciekawe. Naprawdę fajnie. Pierwszy raz Kubica wraca na tor od wypadku w dwa tysiące jedenastym roku. To jest niesamowite i to jest historyczna chwila. Zobaczymy, jak się sprawdzi Kubica w końcu na torze, nie w rajdach. Ja bardzo właśnie chciałem Kubicę zobaczyć na torze, jak się sprawdzi. Liczę na to, że będzie dobrze. Naprawdę liczę na to, bo fajnie by po prostu było po takim długim okresie problemów w końcu, żeby było dobrze, nie?
Hülkenberg's slightly quicker than us.
Na to liczę. Wow!
Remember, you can move the brake balance to the rear. This may stop your front tyres from locking.
Kurwa.
We shouldn't see any red flags or stop.
No nie mogę w to uwierzyć. No nie mogę w to uwierzyć!
I'll let you know.
Jak Hülkenberg zahamował w tym zakręcie, że aż mnie obróciło.
Rosberg's in first place.
Kur, zapiał, no. Ja pierdzielę, ale pech. Po prostu coś niesamowitego. Ale przez to ten wyścig może być ciekawszy, bo jestem szybszy od zawodników.
Word on the tyres, they look okay for now, but you can see the wear.
Ewidentnie.
If you can't feel it already, then you'll certainly start to soon.
No tu będę za... Po prostu tak szybko jechał, że masakra.
Just be careful.
Się nie przestać teraz Rulalos w drugą stronę, żebyś za bardzo nie, nie chciał. O Jezus.
Okay, P ten, good. That's put us up into a point-scoring position.
No walczymy z tym Ericssonem, na szczęście się udało go wyprzedzić.
Okay, good work. Great pass.
Ale masakra, jednym słowem mówiąc. Masakra. Ja szaleję i oni też szaleją, więc...
Is just fitted the option tyres.
<laughs>
Car
A więc, moi drodzy, na tym okrążeniu pit stopik. Już Hamilton się do mnie po prostu dobiera.
Rosberg's really going for it. He's just put in the best lap of the race so far.
Musiałem w końcu zmienić opony, bo już nie było szans, są w takim stanie. Straciłem przez tego Hülkenberga. Znowu przez Hülkenberga, no nie wierzę po prostu, że znowu przez niego. Ale to był mój błąd, także tutaj, no przesadziłem.
Release, release.
O, dobrze, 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 przed Nastrem się udało. Całe szczęście. Jesteśmy naprawdę daleko, naprawdę daleko, musimy dużo odrabiać teraz.
Okay, we have three scheduled stops remaining now. Three stops remaining.
Ale może być ciekawie. Three stops remaining. O kurczę, dużo, dużo. Three stops to jest naprawdę sporo jeszcze. Trzy pit stopy. Tu może być ciekawie.
Ładnie wyszliśmy z tych zakrętów, tam trochę przycinam, ale mogę to zrobić. I wyprzedzam Ericssona. Czyściutko, ładnie, nie ma szans, raczej Ericsson, o, tu przyciąłem jeszcze. Totalnie go zablokowałem i nie ma w ogóle szans. Byłem też od niego dużo szybszy, także tutaj miałem sporą przewagę. Tak, by the way, fajnie, że zaczyna się już ten sezon Formuły jeden od przyszłego tygodnia. Przypominam, godziny poranne, także tutaj no niestety nie wyśpimy się w niedzielę, w sobotę i w poniedziałek. Ale myślę, że warto, bo ten sezon zapowiada się ciekawie. Mercedes mówi, że Ferrari depcze im po piętach. Także może być ciekawa, naprawdę ciekawa rozgrywka w tym roku. Naprawdę może być ciekawie. Oczywiście wiadomo, że Mercedes mógł wszystkim zrobić bambuko i nie pokazać połowy swoich umiejętności.
Okay, you've been pushing your luck on the track limits too much.
Kurde.
We've been given a three-second penalty.
I nie pokazać połowy swoich, oczywiście, umiejętności.
Ericsson is catching you by a small amount of time each lap.
Natomiast y, ja też uważam, że naprawdę może być ciekawy sezon i tutaj Ferrari na pewno się poprawiło w kontekście zeszłego roku. Jestem o tym wręcz przekonany. Dobrze, dobrze, dobrze. Jestem o tym wręcz przekonany. Także naprawdę będzie ciekawa walka o tytuł. Czy będzie to tylko Hamilton z Rosbergiem? Już powiedzieli w szefostwie, że nie będą tak bardzo im zabraniać walczyć, także no, żeby nie było tylko Belgii kolejnej. Jeżeli do tego dołączy jeszcze na przykład Vettel, czy ktoś jeszcze inny się objawi, no to naprawdę super, naprawdę super. Szykuje nam się bardzo fajny sezon. Nie wiem, czy mieliście tak bardzo jakoś, tak bardzo na niego czekaliście jak, jak ja, bo ja na przykład przeżyłem te ostatnie parę miesięcy bez Formuły jeden, udawało mi się to jakoś. Nie miałem z tym jakoś większych, że tak powiem, problemów. Pamiętam kiedyś parę lat temu to po prostu od razu czekałem, wszystko drukowałem już od razu, wszystkie jakieś takie tabelki i tak dalej. Też oczywiście chcę stronę moją edytować, chciałem to zrobić, muszę się tym też zająć w najbliższym czasie, by już w czasie normalnie ścigania się to bez problemu szło jakoś. Także myślę, że z tym nie będzie jakiegoś większego problemu. I liczę na to, że, że będzie fajnie, że będziemy się dobrze bawić, bo przed nami dwadzieścia jeden wyścigów, jeżeli wszystko pójdzie dobrze. O, a szybki Ericsson. Pod ostatnim odcinkiem pojawiło się parę pytań. Znaczy pytania były takie, że spodziewałem się, że będą takie pytania. Pierwsze pytanie yy, odnośnie właśnie...
Rosberg's out in front.
Ja wiedziałem, że ono padnie, natomiast nie chciałem tego tematu drążyć, bo uważam, że odpowiedź na to pytanie jest oczywista. Mianowicie, bo ja pokazywałem wam mojego neta i tak dalej i ktoś się zapytał mnie, no dobrze, Rulalos, masz super neta, to może skoro masz go szybszy, to może więcej filmów.
No niestety tutaj muszę zawieść tą osobę, bo tak nie będzie. Tak nie będzie, bo to, że mam szybszego neta wcale nie oznacza, że będzie więcej filmów, bo zrobienie jednego filmu to są trzy cztery godziny. To jest jeden film i to, że mam szybszy net, nie oznacza wcale, że mam więcej czasu wolnego. To się w ogóle na to nie przekłada, nie? Ktoś powie, no ale jak? Przecież szybciej ci się wysyła i tak dalej. No, no do końca to tak nie działa, nie? Także no niestety, ale tak to wygląda. Wow, tutaj widzę, że jakieś zamieszanie było. Także no niestety, słuchajcie. Tak to bywa, no i cóż no. Nic nie poradzimy na to, trudno. Padły też propozycje gier kolejnych. Wow, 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 wow. Bo mówiłem wam już jakiś czas temu, że ja nie chcę robić trzeciego, znaczy kolejnego sezonu, w sumie czwartego. Ale wolny jest Felipe Massa. Właśnie w tej grze, ponieważ mam już trochę, muszę sobie o niej trochę odpocząć. Wiadomo, że gra mi się w nią super. Ale chciałbym sobie od tej gry odpocząć i na kanale zrobić pewną, pewne odświeżenie czegoś, jakieś nowe treści wprowadzić na kanale. Myślę, że w święta będą okresem takim, powiedziałbym, przerwy. Grand Prix Abu Dhabi pojawi się w tym weekend, kiedy będzie ostatnie właśnie, yy, kiedy będą święta. I potem będzie jakaś tam, myślę, przerwa, może z tydzień. I może zrobimy coś nowego sobie. Nie mam pojęcia dokładnie, co sobie chcemy zrobić nowego. Proponowaliście mi różne gry, nawet F jeden Challenge dziewięć dziewięć zero dwa, yy, albo z Formuły jeden z dwa tysiące siódmego roku. Yy, słuchajcie, no możemy Formułę jeden dalej też robić, ale nie chciałbym robić, by to była piętnastka. Mówiłem też o tych starych grach. Właśnie ze starych gier to też może być jakaś stara gra związana z F jeden. To wcale nie jest taki głupi pomysł. I nawet nie wpadł mi on na myśl, a może to być naprawdę dobra, dobre rozwiązanie.
Closes this lap.
Więc, yy, słuchajcie, no zobaczymy. Twarde sobie zmienimy. Jedziemy na pewno teraz na trzy pit stopy, nie na cztery jak większość. Także, także zastanowię się nad tym faktem. Myślę, że yy, na pewno będę tego kapitana Pazura kusił, go chciałbym nagrać. A co jeszcze, to zobaczymy. I będzie nas czekał tylko jeszcze jeden pit stop. To był jak do tej pory bodajże drugi. Ale będzie jeszcze tylko jeden. Na twarde. Tu się naprawdę teraz dużo dzieje. Proszę Państwa, Verstappen strasznie wolno z Kwiatem.
No chance of rain now.
Ja będę miał na pewno D R S.
If the situation changes, we'll let you know.
Czy teraz Max Verstappen i Daniel Kwiat poddają się Willowi Stevensowi?
Aj, aj, ścięte, ścięte. Ale po zewnętrznej ładnie. Pamiętam, przypomina mi się pojedynek Raikkonena yy, z tym. Z, Boże, z Bottasem. Pamiętacie? Rosja i tutaj właśnie było. No to się działo też, to się działo. Raz ten uderzył w tego, raz ten w tego. To było moim zdaniem specjalnie, żeby się odwdzięczyć.
Rosberg's just taken first place.
No niestety tak uważam. Słuchajcie, zastanawiam się, czy dziesięć okrążeń przed metą to będzie dobry moment na, zja- na zjazd. Ja myślę, że to są twarde opony i one powinny wytrzymać.
Okay, you may start feeling some significant drop-off now.
I to jest nasz ostatni pit stop. Na pewno stawka będzie jeszcze zjeżdżać.
Data suggests the tyres are getting quite worn.
Raz.
They may not last much longer.
Także no zobaczymy, którzy teraz wyjedziemy. Wyścig, szczerze powiedziawszy, w miarę spokojny mi się układa. Na razie nie mam jakichś takich większych problemów. No i fajnie ogólnie. Dosyć przyjemnie się jeździ, nie ukrywam, to jest dosyć przyjemny tor.
Go.
Szkoda, że była taka długa przerwa. Od... To była przerwa dwadzieścia trzy lata, tak?
Okay, stay clear of the white line on the exit.
Wjeżdżam w tym tłumie, widzicie, no jedenasty, a więc dobrze, dobrze, będziemy o punkty walczyć w tym wyścigu.
Receive a penalty for too stride
No to był mój ostatni pit stop, to są twarde opony, przypominam, one na tym torze, nie wiem jak się zużywają. Też szybko, ale powinny dziesięć kółek wytrzymać na luzie. Jest szansa na punkty, w końcu punkty od dłuższego czasu.
Four second lead over the car behind.
Wolny Verstappen, wolny Verstappen.
Four seconds.
Aj, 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 no. Teraz było niebezpiecznie, ale całe szczęście wyprzedziliśmy go. Jesteśmy w punktach.
If you continue to cut corners, the stewards will give you a penalty.
I teraz byle do przodu. Pamiętajmy, że mam tą karę trzech sekund niestety, ale ona mi się należy, <laughs> także tutaj żadnych wyrzutów sumienia nie mam dla, dla kochanych panów sędziów.
Rules. Gearing up for a pit stop.
To jest ten taki stadion, gdzie mieści się dwadzieścia tysięcy kibiców. I tutaj jest właśnie podium też. A, i właśnie tak samo Hülkenberg mi zrobił. Aha, bo oni zjeżdżają dalej i dlatego tak robią, ale to jest dziwne, chamskie. Masakra.
We're two laps away from the next round of stops.
Tam właśnie też się mieści podium F jeden i tam właśnie jak zawodnicy wygrają wyścig, to tam właśnie jest cała ceremonia i to jest super. I naprawdę niesamowicie to wygląda.
You've moved up to P nine, into P nine now.
dwadzieścia tysięcy ludzi na tym stadionie. Moi drodzy, zacząłem ostatnie okrążenie wyścigu i naprawdę jest super. W sensie, to są moje opony w tym momencie w takim są stanie. I fajnie ten wyścig się skończył, bo zaczął się też dobrze, nawet rewelacyjnie, tempo miałem super, tak na siódme miejsce. Natomiast no później niestety kolizja z Hülkenbergiem, brawo dla Nico, nie Hülkenberga, ale dla Rosberga.
Która spowodowała ta kolizja właśnie, że niestety spadłem za tą całą grupkę, która teraz jest yy, na stadionie. Tak daleko, tak mi się wydaje. Albo może nie, nie za tą grupkę, ale tą grupkę, która nie. Boże, co ja, nie ta grupka. Jest jeszcze druga, tam gdzie, która teraz wjeżdża w sektor numer dwa. Tam właśnie bym był. Byłem wtedy, nie? Więc dużo zyskałem od tamtego momentu. I fajnie to się skończyło, nie? A teraz tak naprawdę jadę cały czas sobie powoli, spokojnie, czasami tam wyprzedzam jakichś tam zawodników. Ale głównie tempo mamy bardzo podobne, także naprawdę fajnie, fajnie. Jestem ciekaw, na ile oni jechali wszyscy pit stopów, czy na cztery, czy też na trzy jak ja. Bo w tym wyścigu strategia była bardzo dobra i jest szansa na to, że zdobędziemy punkty. Pomimo naszej kary trzysekundowej, która i tak nic nie da.
Okay, we're running on fumes now. This is the last kilo or so of fuel.
Okej. Ostatnie kilogramy paliwa i koniec. Dziewiąte miejsce, proszę Państwa. Fantastyczny wynik Willa Stevensa. W końcu po dłuższej przerwie wracamy do punktów. Jest to niesamowite. Cieszmy się razem z tego. Oczywiście Will Stevens niezadowolony, bo miał być piąty, tak kazał zespół. No niestety, sorry Stevens, nie ma.
Well, what a weekend that has been. Please join us next time for another thrilling installment of this Formula One season.
Dziewiąty jesteśmy, widzicie, super. Tylko ja miałem kara, więc no niesamowite. Ale ogólnie bardzo dobry czas. Trzy pit stopy, zobaczcie, niektórzy mieli nawet pięć, ale trzy niewielu. Niewielu miało trzy. Niektórzy sześć, jak Pastor. W klasyfikacji jesteśmy na miejscu czternastym, osiemnaście punktów, a w konstruktorach ósme. Dobrze, a więc dziękuję wam bardzo serdecznie za ten odcinek i mam nadzieję, że wam się on podobał. Jeżeli tak było, to wiecie, co macie robić. Dajcie łapkę w górę, skomentujcie filmik, zasubskrybujcie kanał, by mieć informacje o nowych, następnych filmach. Zaglądajcie również na mojego fanpage'a, na mojego Twitcha oraz na moją stronę w w w kropka polski fan f jeden kropka zgora kropka p l. Dziękuję wam jeszcze raz i w przyszłym odcinku ruszamy na przedostatni Grand Prix sezonu, czyli na Grand Prix Brazylii na torze Interlagos. Na razie!